Monika Wróbel-Wnuk, witam w kolejnym serwisie FLESZ. Zaczynamy od tego, co działo się w tym tygodniu w Starostwie Powiatowym w Radomsku. Radni powiatowi podejmowali decyzję o wotum zaufania i absolutorium dla zarządu.
Wyjątkowo podczas sesji Rady Powiatu Radomszczańskiego nie było dyskusji ani nad punktem dotyczącym udzielenia wotum zaufania, ani nad tym o udzieleniu absolutorium dla Zarządu Powiatu Radomszczańskiego.
Jakaś przemiana nastąpiła w radnych Prawa i Sprawiedliwości. Teraz już nie mają wątpliwości, teraz już wiedzą, że jest dobrze. Natomiast dobrze nie jest. Natomiast jeszcze trzeba zwrócić uwagę na jedno, że ten budżet realizowany był w szczególnych warunkach. Dobrze, że został zrealizowany bez potknięć, że oświata przetrwała. Pomimo że PiS okradł samorządy z pieniędzy na oświatę, musieliśmy dołożyć, zdjąć inwestycje praktycznie prawie do zera. Udało się to zrealizować bez zawalenia się powiatu, no i dlatego głosowałem za udzieleniem absolutorium i dwoma innymi punktami, które wcześniej były.
Większość, bo aż dziewiętnaścioro radnych zagłosowało za udzieleniem wotum zaufania, trzech było przeciw. W przypadku absolutorium na dwudziestu dwóch obecnych na środowej sesji radnych aż dwudziestu jeden zagłosowało za udzieleniem absolutorium dla Zarządu Powiatu Radomszczańskiego. Od głosu wstrzymał się jeden radny.
To był bardzo trudny rok, bo mimo tego, że dochody powiatu zostały uszczuplone poprzez pandemię, to udało nam się rok zamknąć wynikiem ponad siedemnastu milionów złotych, z czego ponad cztery miliony złotych to nadwyżka. Inwestycje drogowe, inwestycje pozadrogowe, że tak powiem, to kwota ponad sześciu milionów złotych. Oczywiście problemy związane z oświatą, to znaczy z małymi finansami i z kwotą, którą musieliśmy przeznaczyć, dołożyć do kosztów funkcjonowania, to też kwota ponad cztery miliony złotych, która została zdjęta z inwestycji, ale bardzo dużo środków zewnętrznych, środków rządowych, środków z Unii Europejskiej, za co jesteśmy niezmiernie wdzięczni.
Sprawozdanie finansowe Zarządu Powiatu Radomszczańskiego za dwa tysiące dwudziesty rok zostało ocenione pozytywnie przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Prognozowane dochody Powiatu Radomszczańskiego zostały wykonane w kwocie ponad stu dwudziestu sześciu milionów siedmiuset siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych, co stanowi dziewięćdziesiąt dziewięć procent planu ustalonego przez Radę. Wydatki zaś zrealizowano w kwocie ponad stu dwudziestu dwóch milionów siedmiuset tysięcy złotych, czyli na poziomie ponad dziewięćdziesiąt jeden procent ustalonego planu. Budżet zamknął się nadwyżką w kwocie ponad czterech milionów siedemdziesięciu czterech tysięcy złotych, zamiast planowanego deficytu w kwocie ponad pięciu milionów ośmiuset dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych.
Michał Koski dołączył do zarządu powiatu radomszczańskiego. Będzie jego piątym nieetatowym członkiem.
O tym, że to właśnie Michał Koski będzie piątym członkiem zarządu, mówiło się w kuluarach już od kilku tygodni. Od czasu powstania nowej koalicji miejsko-powiatowej zaproponowano kilka zmian personalnych w powiecie. W środę na sesji powiatu radomszczańskiego starosta Beata Pokora wytypowała radnego PiS jako kandydata do kolejnej osoby w zarządzie.
Chcę pracować na szeroką skalę na, dla mieszkańców powiatu radomszczańskiego, natomiast ideą powołania tego kolejnego członka zarządu było to, no oczywiście to, co powiedziane było, że funkcja reprezentacyjna, ale w tym rozumieniu, że no na przykład inni członkowie zarządu, ci etatowi będą mieli tyle zadań, że na przykład nie będą mogli reprezentować zarządu na zewnątrz w danym dniu i na przykład być może to ja będę musiał pojechać do jakiejś instytucji, powiedzmy do Urzędu Wojewódzkiego, czy też do Urzędu Marszałkowskiego z jakimś wnioskiem, który składa Powiat Radomszczański, Starostwo Powiatowe.
Ja właśnie nie rozumiem tego, po co ten piąty członek zarządu ma być jeszcze dodatkowo nieetatowy. Dla mnie to nie jest, do, nie, nie jest to zrozumiałe i, i generalnie uważam, że nie jest to potrzebne.
Michał Koski ma być nieetatowym członkiem zarządu.
Będę pełnił służbowo, zawodowo inne obowiązki, ale no najprawdopodobniej kilka razy w tygodniu będę przebywał w starostwie, no jak również będę przebywał na zarządzie, bo zarząd taki odbywa się co najmniej raz w tygodniu, a jeśli będzie wymagała tego ważna chwila, no jakieś pojawi się nowe zadanie, to będę musiał się pojawić w starostwie częściej.
Radnemu pełniącemu funkcję członka zarządu powiatu, z którym nie nawiązuje się stosunku pracy z wyboru, przysługuje miesięczna dieta w wysokości ustalonego procentu kwoty bazowej sto osiem procent. Sama kwota bazowa to tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych.
W poprzednią sobotę w Radomsku gościł cyrk. Wychudzony wielbłąd, który był jego częścią, wzbudził ogromne emocje wśród radomszczan. Sprawą cyrków ze zwierzętami zajęli się radni.
Po tym jak przed kilkoma dniami internet obiegły zdjęcia wychudzonej wielbłądzicy przebywającej w jednym z cyrków, którego spektakl odbył się w Radomsku, powrócił temat wprowadzenia zakazu organizacji w Radomsku przedstawień cyrkowych z udziałem zwierząt.
Przypomnę tylko, że ten wielbłąd, który nie wyglądał zdrowo, to był wielbłąd z cyrku, który zapewniał rok temu radę. Dyrekcja tegoż cyrku zapewniała, że jest wszystko świetnie, że jest pięknie i nie mamy się o co niepokoić. Tymczasem życie pokazało, że jest inaczej, że nasze postulaty zawarte w uchwale ubiegłorocznej i mieszkańców, ponad półtora tysiąca, a tak naprawdę blisko dwa tysiące, były słuszne i że należy do tego wrócić.
Projekt uchwały w tej sprawie opozycyjni radni chcieli wprowadzić pod obrady nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej.
Myślałam, że to będzie tylko formalność, że po wydarzeniach, które miały miejsce Tydzień temu ta wychudzona wielbłądzica, która no nie jest reklamą Radomska niestety, ale obiegły zdjęcia tego zwierzęcia całą Polskę i nie tylko, radni przychylą się do projektu uchwały. Nam o nic innego nie chodzi, tylko o szacunek do zwierząt, o to, żeby w cyrkach, to jest mała atrakcja, nie pokazywać zwierząt. To znaczy, niech miasta, które nie podejmują takiej uchwały, wśród których jest także Radomsko, wynajmują swoje nieruchomości, by wątpliwej jakości przedstawienia oglądać. Trudno mi pozbierać słowa, bo miarą człowieczeństwa jest stosunek do zwierząt. Na tej sali siedzi wielu radnych, którzy dekalog i mm, swoją wiarę manifestują bardzo mocno. Wśród świętych, który dbał o zwierzęta, jest święty Franciszek. I myślałam, że patrząc na jego życie, ci radni noszący krzyż na piersi zagłosują za wprowadzeniem uchwały i wprowadzą ją po prostu w życie.
Na nadzwyczajnej sesji jednak tą sprawą się nie zajęto. Przeciwko wprowadzeniu punktu zagłosowało jedenaścioro radnych, dziewięcioro było za. Nie jest to na tyle pilny punkt, żebyśmy dyskutowali na jego temat podczas sesji nadzwyczajnej, argumentował Tadeusz Kubak, przewodniczący Rady Miejskiej w Radomsku.
Prywatny seans kinowy to możliwe w kinie za rogiem. Początek lipca daje możliwość umówienia się na wybrany film i obejrzenia go w gronie bliskich.
Wakacje w mieście wcale nie muszą być nudne. Kino za rogiem jest tego dowodem, bo naprawdę w tym roku jest wyjątkowa, wyjątkowa oferta seansów na życzenie. Także każdy może sobie zamówić film. To widz buduje repertuar. To u nas, u nas tylko w naszym kinie może, można się dowie-, wybrać sobie film ze strony w w w kropka kino za rogiem kropka p l. Mamy ogromną bibliotekę filmów i my decydujemy o tym, czyli widz mówi, w jaki dzień, o której godzinie, w jakim towarzystwie chce się spotkać właśnie w kinie. A że film najlepiej ogląda się na dużym ekranie, więc serdecznie zapraszamy. Taka oferta jest od pierwszego do piętnastego lipca, a później również od szesnastego do dwudziestego siódmego sierpnia, czyli na początek wakacji i na zakończenie.
Ale jak to zrobić, żeby z tego skorzystać?
Dokładnie trzeba wejść właśnie na stronę w w w kropka kino za rogiem kropka p l, zamówić, wybrać sobie jakiś film, ewentualnie zadzwonić do mnie i wtedy ja doradzę. I zadzwonić po prostu do animatora. Mój numer telefonu jest na ogólnopolskiej stronie Kina za Rogiem, a również na Facebooku, więc mamy Fanpage, więc Kino za Rogiem Radomsko. Proszę, zapraszam do kontaktu. Więc zamawiamy film, dzwonimy do, dzwonimy do animatora i rezerwujemy salę. To jest wszystko. W moim kinie można zarezerwować, tak jak powiedziałam wcześniej, seans tylko i wyłącznie dla grupy przyjaciół. Wtedy zbiera się sześć, osiem osób, pięć, wszystko jedno. Zbiera się grupa przyjaciół i to oni decydują o tym, czy chcą tylko i wyłącznie zamknąć seans, czyli nie życzą sobie żadnego towarzystwa innego, czy też otwierają seans, czyli można y, się wtedy dopisać do takiej grupy i skorzystać z filmu. Y, przeważnie przyznaję szczerze, że w mojej jakby praktyce zawodowej nie zdarzyło się, żeby ktoś zamknął seans. Nie, przepraszam, były jedne urodziny. Ale generalnie rzeczywiście ludzie zamawiają seans, otwierają seans i wtedy ja informuję na Facebooku że, i wystawiam plakat, że taki, taki film się odbędzie i można się zapisywać, bo koniecznie trzeba zarezerwować miejsce w kinie za rogiem.
Kolejne fragmenty autostrady A jeden oddawane są sukcesywnie do użytku. W zeszłym tygodniu na fragment niedaleko Radomska wjechała specjalna maszyna układająca betonową nawierzchnię.
Wszystkie prace przebiegają zgodnie z planem i jeśli nic niespodziewanego nie stanie na przeszkodzie, trzydziestego października kierowcy będą mogli korzystać z tego odcinka autostrady A jeden. Siedmiokilometrowy odcinek D autostrady A jeden od Radomska do granicy województwa śląskiego to najbardziej zaawansowany z czterech budów autostrady A jeden w województwie łódzkim.
Mamy możliwość obejrzeć postępy, sprawdzić, jak wyglądają postępy na odcinku budowy autostrady A jeden. To jest ostatni na południe województwa łódzkiego odcinek D, realizowany przez Intercor. Ma siedem kilometrów, można powiedzieć tylko siedem, ale też aż siedem ze względu na mnogość bardzo dużych, kosztownych, skomplikowanych obiektów inżynierskich. Mamy tutaj dwa duże przejścia dla zwierząt górą, ogromne, bardzo masywne. Jedno widzimy za moimi plecami, nawet trzy przejścia. Mamy dwa ogromne mosty na Warcie w ciągu każdej jezdni, mniej więcej po półtora kilometra długości każdy z nich, więc jest to, jest to ogrom, jest to mimo niewielkiej nominalnej długości odcinka bardzo duży wysiłek, bardzo skomplikowany.
Drogowcy w zeszłym tygodniu przystąpili już do układania nawierzchni betonowej prawej jezdni. Prace te potrwają do połowy lipca. Wówczas tak zwana gierkówka przejdzie do historii.
Ubiegły weekend był bogaty w ofertę kulturalną, ale też połączoną z działaniami charytatywnymi. W Parku Świętojańskim odbyła się wystawa zabytkowych aut, a przy okazji kiermasz dla chorego Mateusza Czapli.
Amerykańskie oldtimery, a między nimi maluchy, stare Fiaty czy Nysy. Wszystkie dopieszczone, wypolerowane i błyszczące. W niedzielę w Radomsku można było podziwiać zabytkowe samochody oraz motocykle. Pojazdy zaprezentowane były w ramach ogólnopolskiego zlotu Automoto Weteran. Przy okazji imprezy odbył się charytatywny kiermasz dla Mateusza Czapli. Udało się zebrać ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Na początek wiadomości sportowych we Fleszu Radomsko dwadzieścia cztery kropka p l dobra informacja z klubu U M L K S Radomsko.
Po jedenastu latach drużyna U M L K S Radomsko awansowała do drugiej ligi tenisa stołowego. Awans podopieczni Jacka Kawki wywalczyli dwudziestego szóstego czerwca w rewanżowym meczu z Meteorem dwa Wąchock. Zremisowali tam pięć do pięciu i to wystarczyło do awansu, bo w pierwszym spotkaniu barażowym wygrali w Radomsku sześć do czterech.
W dniach dwudziestego szóstego do dwudziestego siódmego czerwca rozegrano ostatnią kolejkę rundy wiosennej Radomszczańskiej Ligi Szóstek Piłkarskich.
W rozegranej siódmej kolejce doszło do konfrontacji lidera zespołów Żubrów z G B D Architekturą. Po ciekawym spotkaniu padł remis cztery do czterech. Potknięcie lidera wykorzystał O S T R Bugaj, wygrywając z szansą osiem do jednego. W pozostałych spotkaniach Huragan Wiśniówka uległ drużynie Słowianie Zorza jeden do sześciu, a Goldcar wygrał z Online Team dziewięć do czterech. Wznowienie rundy jesiennej zaplanowane jest po przerwie wakacyjnej.
Na zakończenie zaproszenie na memoriał imienia Mariana Szymańskiego w Radomsku.
Po dwóch latach przerwy Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Radomsku wraca z ofertą sportową dla miłośników biegania. W niedzielę czwartego lipca odbędzie się ósmy memoriał Mariana Szymańskiego, bieg uliczny na dystansie dziesięciu kilometrów. Celem memoriału jest wspomnienie postaci Mariana Szymańskiego, wieloletniego nauczyciela, wychowawcy i przyjaciela młodzieży w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Radomsku, wybitnego sportowca i trenera wielu mistrzów i reprezentantów Polski. Start zaplanowano na godzinę dziesiątą na terenie P S P numer sześć w Radomsku, a relacja z wydarzenia będzie do zobaczenia na portalu radomsko dwadzieścia cztery kropka p l.
Dziękuję Państwu za obecność. Widzimy się za tydzień. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału na YouTubie, śledzenia naszego Facebooka i Instagrama.